Dramatyzuję i tak dramatyzuję. No to wszystko idzie zgodnie z planem. Kierowniku, wszystko idzie cacy. Nie, jednak dach za nisko, za nisko, bezapelacyjnie. Tutaj potrzeba trochę przestrzeni, trochę słońca, trochę szczęścia. A drzwiami będzie piasek. No Jezus Maria. Czasami moja myszka wariuje i to właśnie... Oj, spadnę i... Uj. No i teraz mi się okaże, że zabraknie mi wszystkiego. No wiem niestety, że to wszystko jest takie dość monotonne, nudne, ale człowieki. Będzie wszystko dobrze. Jak się już w końcu jakoś tutaj pobudujemy, to w końcu będziemy mogli ruszyć na jakieś tam podziemie, nie podziemia. Będą krzyki, jak wyskoczy jakiś potwór. No tak to na razie nuda, nuda. Siedzę, gadam. Coś tam sobie próbuję zmontować. Nie idzie mi. Ten deszcz mnie za chwilę doprowadzi do szewskiej pasji. No naprawdę, no mogliby już sobie darować. No i co, on będzie padał to cały dzień. Mój Boże. No i mi dom zalewa. Właśnie w sumie też dobrze, że tutaj nic póki nie wpadli jeszcze na genialny pomysł tego, żeby może cokolwiek podmywać. No deszcz mi tutaj zalewał wszystko dookoła. Mój Boże, to już by było przegięcie, przegięcie pały. Dobra. Workbench tutaj. Zrobimy sobie może ten piecyk. No i tak, już zachodzi słońce. Fantastycznie, fantastycznie.
Górę domu sobie oświetlimy, żeby nic mi tutaj się na pewno nie pojawiło. Nie chciałbym któregoś dnia wstać. Piękny, cudowny poranek. Aż tu nagle wpada jakiś sympatyczny pan zombie. I hello! Oj, to było tragiczne, tragiczne w skutkach. Dobra, no trudno. Zużyjemy cały ten węgiel. No niestety pochodnie się tutaj przydadzą, żeby sobie jakąś taką strefę wydzielić. No świetnie, świetnie. Teraz przestało padać. Jak już się przyzwyczaiłem do szumu, to nagle przestało padać. Nie lubimy takich akcji. Stoi mi gdzie, czy tu jest jakieś wejście może? Do jaskini jakiejś. O proszę, już pierwsze drzewko. Już zbieramy plony nasze cudowne sadownictwo. Zostanę ogrodnikiem. Uuu. No chodź tu. Ty i ja. No chodź tu. O. No chodź tu. Ty też. Ach, creepery, creepery. Ale wy jesteście mierne. Uciekamy, uciekamy. Uj, tak. Tego pana nie lubimy. Ten pan nie jest sympatyczny dla nas. Ten pan jest... Uj, goni mnie. Uj. Nie. Z kościotrupkami nienawidzę. Nienawidzę. Po prostu nienawidzę. Nic wspólnego. No i świnia jest zaraz za ścianą. Aj, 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 aj. Dobra, spróbujemy. Chodź tu, szuju, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, udało się.
No, więcej sadzonek. Dajcie mi sadzonki, sadzonki. Sadzonki. Nie? Nie? Żadnej? Nie? Na pewno? Na pewno? Bez sadzonki? Sadzonkę? Jedną? O Jezus. No Jezus Maria. O, tutaj koło Janusza. Razem z Januszem. To jest honorowe miejsce. Tylko najlepsze drzewka mogą tam, w tamtym miejscu właśnie być. W tym właśnie miejscu, koło Janusza szanownego. Janusz będzie jak mój Wilson. Będę go zabierał wszędzie, na każdą podróż. No, jakiś dzień może? Coś tego? Śmego? Owego? Nie? Nic? Nic? Na pewno? Dobra, no w sumie tak naprawdę to teraz tak, odłożymy część rzeczy i udamy się na jakąś magiczną podróż. Sadzonki tutaj. Zrobimy sobie bone meal. Pozbieramy trochę drewna jeszcze. Kamyczek się przyda, to też się może przydać. Dirta schowamy. Jednego flinta sobie zostawimy. Gravel jest mi niepotrzebny. Dobra, ale jeszcze najpierw o kolejne drzewko. To machniemy sobie. A co? Zaszalejemy. Nie wolno nam? Wolno, oczywiście, że wolno. Jezus, co ja robię? Wolno nam, och wolno. Po co ja robię więcej tych patyczków? Po co ja robię więcej patyczków? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, przepraszam. Kolejne drzewko mamy sobie. No. Hop. Jezus Maria. Czyli rośnie za blisko domku. No to słabo. Miałem nadzieję, że jednak się uda, ale jednak nie. No to trudno.
Chociaż tak się zastanawiam, czy jakbym tego wszystkiego nie wyłożył dirtem i to oświetlił, to będą mi się tutaj pojawiały zwierzątka, czy nie? Bo przydałoby mi się w sumie trochę mięska. Bo tak dość, powiem wam, smutno tutaj, jeżeli chodzi o mięsko. Nie posiadamy nic, nic, żadnej jednej małej świnki.